Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Przemek, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z F1 24. Dzisiaj będzie trochę inny odcinek, <clears throat> gdyż audio moje się nie nagrało, czyli nie było słychać, ale no cóż, trudno się mówi. No cóż, zostawcie suba, lajka, łapkę w górę. Co? Dobra, nieważne. Lecimy z odcinkiem. Tutaj ten film będzie ogólnie podzielony na takie dwie części, czyli na sprint i na wyścig.
Będzie najbardziej tryhardowa majówka mojego życia.
Tak. No cóż, dobra. Rozpoczęliśmy okrążenie. No i co? Zakręt pierwszy kompletnie mi nie wyszedł. Tutaj drugi próbowałem chyba coś tam poprawić, ale nie wyszło. Ogólnie ten zakręt pierwszy będzie dla mnie zmorą. No, najszybszego sektoru nie mieliśmy, aczkolwiek nie wiem czemu, ale to dobra. Znaczy, nie wiem czemu. Ciekawe czemu. Może dlatego, że sobie psułem pierwszy zakręt. Już to jest w ogóle pierwszy odcinek, który nagrywam na padzie od dawna.
Wow.
Więc no.
Jeszcze są te dzieci.
Powoli się zbliżamy do końca drugiego sektoru.
Dobra,
Tak samo no, bez żadnych zaskoczeń tutaj.
Okej.
I tutaj jest ta długa prosta. Jakiś bez zaskoczenia ogólnie.
2 na 2 czy 1 na 1 na 1?
I tutaj już ten harpin został i został nam do końca już tylko jeden zakręt. I wyjazd na prostą. <clears throat> Jak się skończy okrążenie, tak jak widać, nie za szybkie, chyba, nie no, tam 400 mi brakowały. No cóż. Okej, wracamy z powrotem na tor. Zaczynamy swoje drugie okrążenie. <clears throat> Tutaj chyba wykonałem ten zakręt o wiele lepiej, dokładnie już mamy, już nie mamy. Tak, no nie, dobra, źle ten zakręt wykonałem. Aczkolwiek tak czy siak mamy deltę dosyć dobrą. <clears throat> Tutaj no coś próbowałem za późno zahamować, ale nie wyszło. Teraz te wyjście miałem lepsze, przez co zyskałem 4 setne na tym wyjściu z zakrętu. Tutaj przejechałem to o wiele lepiej, już mamy prawie pół sekundy, o pół sekundy szybsze okrążenie. Wyjazd na krótką prostą, tutaj trochę zarzuciło mi bolidem. Najszybszy drugi sektor. Było to dla mnie zdziwienie, ale mówiłem sobie, żeby to dokończyć, już to okrążenie. Co ja mówię? Dobra, Leclerc ustawił najszybsze okrążenie. Mam prawie sekundę przewagi. Mam prawie o sekundę szybsze okrążenie niż te ostatnie, więc to raczej powinno mi zagwarantować. Więc to mi zagwarantowało przejście. Więc to mi zagwarantowało szybkie okrążenie. I skończyłem na drugim miejscu. Co już było dla mnie w ogóle zaskoczeniem. I co było też świetnym wynikiem dla mnie. No to co? Przeskakujemy z kwalifikacji do wyścigu. Dobra, jesteśmy już podczas wyścigu. Zaczynamy. No i mamy sekwencję startu. Tutaj ogólnie start mi wyszedł bardzo dobrze, ale no Max był ode mnie o wiele szybszy. Ja tu próbowałem coś zaatakować do pierwszego zakrętu, ale to zepsułem i ostatecznie nie odzyskałem tej pozycji, znaczy nie uzyskałem tej pozycji. Tutaj potem Charles Leclerc no właśnie zaczyna do mnie dojeżdżać, gdzieś tam próbuje się do mnie dobrać, ale ostatecznie się poddaje, więc no zostajemy póki co na drugim miejscu. Już widać na 0,6 sekundy odjechał mi Max Verstappen, więc no. No i dochodzimy do tej głównej prostej. Tutaj Leclerc dokonuje na nas ataku, ale pod koniec tej prostej widać, że jego tempo nie było takie dobre, żeby wyprzedzić i się wybraniamy po wewnętrznej, przez co nadal utrzymujemy pozycję numer 2.
No już ponad sekundę nam Verstappen odjechał, więc nie powiem, widać tutaj przepaść. I tutaj popełniłem mały błąd, gdyż za mocno najechałem na tarkę, przez co straciłem dużo czasu. Jak widać, tutaj już Leclerc się do ataku przymierza. Próbuję się jeszcze wybronić. Znowu wyjeżdżam poza tor.
To się pompa, no.
<clears throat> Tutaj widać, że nie odpuszcza Leclerc. Już ten próbuję, aczkolwiek to ja mam lepsze wyjście z zakrętu. Tutaj nawet Carlos Sainz wyprzedza go. No i też zabiera się za mnie. Ja już tutaj nie miałem praktycznie wyjścia, więc musiałem odpuścić.
Oko postej my guy.
No tutaj jeszcze Leclerc próbował coś zrobić, ale mu się nie udało. I tak się zaczyna okrążenie numer 3. Tutaj jeszcze próbowałem coś tak nagiąć ten zakręt, żeby dogonić tego Sainza, ale ostatecznie mi się to raczej to się nie uda. Więc no. Tutaj znowu wyjeżdżam na tą długą prostą, tą, na której najłatwiej jest Leclercowi wyprzedzać. No właśnie, się już tu przymierza do ataku, ja tu próbuję, tu jadę teraz za nim, żeby spróbować, no właśnie tutaj ataku do tego ciasnego zakrętu i ostatecznie udaje mi się wybronić tą trzecią pozycję. Znowu tutaj wyjeżdżam poza tor. Póki co jeszcze się trzymam w tym DRS-ie, co mi Carlos daje z przodu, ale raczej nie na długo. Chyba że nie, no nie na długo. Gdyż no moje tempo no nie jest za szybkie, ale no. Trudno się mówi. No i tutaj znowu Charles Leclerc atakuje. Ja znowu się bronię, tutaj już tak desperacko. Tutaj mały kontakt też zaliczam. Właśnie tutaj nawet ostrzeżenie dostałem za kolizję, ale tak czy siak zostaję na P3. No i tutaj już tak nic się nie dzieje przez tę chwilę. No i powoli już tu wyjeżdżamy na tą ostatnią prostą start meta. I już nam inżynier mówi, że to jest ostatnie okrążenie i to będzie nasze ostatnie okrążenie, żeby wybronić te podium.
Max Verstappen, Carlos Sainz, ja, Charles Leclerc i Lando Norris. To jest te top 5, z którymi walczę o podium. Znaczy z Maxem i Carlosem nie walczę o podium, z Charlesem i z Norrisem. Tutaj znowu Leclerc coś próbuje atakować, ale ja się bronię. Już tym razem nie tak desperacko, już na spokojnie. Wiem, że tutaj już tak no nie,
Podałem.
no już nie tak łagodnie. Tutaj musiałem rzeczywiście się wybronić.
Ale szybko zagrałem sobie.
Tutaj te zakręty to mi dosyć dobrze poszło. Ale tak czy siak Leclerc wyjeżdża przede mną tutaj i znowu próbuje mnie atakować, znowu wyjeżdża mnie prawie poza tor. Tutaj kontakt zaliczam, przez co Leclerc traci część swojego przedniego skrzydła. Więc to nie było takie dosyć miłe. Ale no cóż, to jest sport. No i znowu tutaj Leclerc się przymierza do ataku, ale mu coś nie wychodzi, przez co zostaje wyprzedzony przez Lando Norrisa, który tą czwartą pozycję obejmuje. I to już zostanie do końca sprintu. Proszę Państwa, pierwsze podium w tej karierze. Proszę Państwa, Orleno bolid na podium. To jest... Tutaj się naprawdę cieszyłem. Aczkolwiek się nie znaczy no w sumie się nie dziwię, że to nie był ten... że to nie był kierowca dnia. Ale no cóż. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Za niedługo powinien się pojawić film z głównego wyścigu. A ja co? Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć.